Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. ósmego sierpnia otwiera się portal i zrobimy sobie czytanie na bramę lwa. Co przed Tobą otwiera się? Jakie zmiany? Co nowego zmierza do Twojego życia? Moi drodzy, i dzisiaj zrobimy sobie tak. Będą trzy gromadki. Ja tutaj wylosuję szybciutko dla trzech gromadek po kilka kart i zrobimy sobie taki ogólny rozkład dla każdych trzech gromadek. Przekaz na bramę lwa. Pokażcie karty. Gromadka numer jeden, gromadka numer dwa i gromadka numer trzy. Dobrze. Dla jedyneczki. Dobrze. Mhm. Zobaczymy sobie. Dobrze. Mm. Jeden, dwa i trzy. I tak jeszcze myślę, może wyciągniemy sobie słowo dla duszy. A czemu nie? Niech te otwarcie portalu będzie na bogato. Jeden, dwa i trzy. Dobrze. I jeszcze myślę, że weźmiemy sobie opiekuńcze karty i chyba na tym skończymy, bo mi się tutaj nie zmieści później wszystko. Jeden, dwa i trzy. I może ja to tak zamienię. Dobrze. Jeden, dwa i trzy. I teraz tak, moi drodzy. I teraz tak, żeby Wam było łatwiej wybrać, to może dołożymy sobie po kamyczku. Poczekajcie chwilkę, przyniosę tylko. Dobrze, i macie jeden, kamyk numer jeden, dwa, kamyk numer dwa i trzy. I patrzymy sobie, moi drodzy. Odstawię tylko herbatkę.
Dobrze, odkładam trzy. To będzie czerwony, dwa. I przechodzimy do jedyneczki, tak? Tu kładę kamyk, żebyście wiedzieli, że to jest was, wasz wybór, brama lwa. I patrzymy sobie. Ja tutaj najpierw rozłożę karty. Co tutaj się Wam, moi drodzy, pokazuje. Hmm. Mhm. Wszystko widać? Wszystko widać. Więc tak, dla Was, moje drogie jedyneczki, karty pokazują, że tutaj zaczyna się owocny czas pod względem zawodowo-finansowym. Dla tych wszystkich, którzy chcą zmienić pracę, szukają pracy, jak najbardziej. Tutaj czas takiego użalania się nad sobą, czas takiego bycia w rozpaczy, w takich trudnych, negatywnych energiach się kończy, więc tutaj idą do Was duże zmiany, bardzo tutaj duże zmiany. Wielu z Was będzie zmieniać swoje dotychczasowe życie o sto osiemdziesiąt stopni, karty pokazują, tak? Tutaj wiele takich sytuacji wygranych od losu się Wam pokazuje, więc warto tutaj po prostu zainteresować się pewnego rodzaju jakimiś takimi konkursami, tam gdzie jest coś do wygrania, być może warto by było puścić sobie totolotka i tak dalej, ale moi drodzy, tutaj wszechświat Was bardzo mocno wspiera i tutaj karty mówią wprost, że idą do Was ogromne zmiany. To jest przepiękny czas. Ja tutaj również widzę, że niektórzy z Was mogą być na etapie takiego leczenia swojego serca po nieudanej relacji, po toksycznej relacji z kimś, tak? I po, moi drodzy, miejcie to na uwadze, że to nie zawsze chodzi o to, że rozstałaś czy rozstałeś się z partnerem, z partnerką. To może być toksyczna relacja w przyjaźni, w pracy, w sąsiedztwie, w rodzinie, ale też w związku, tak? Tym damsko-męskim. I tutaj leczycie te swoje serduszko po czymś nieudanym, po czymś trudnym, po czymś toksycznym i na nowo macie szansę właśnie podczas tej bramy lwa, na nowo macie szansę się zakochać. Zakochać przede wszystkim w sobie, pokochać, zaakceptować siebie z wszystkimi wadami i zaletami, ale również macie taką szansę, że ktoś na waszej drodze życia stanie i może tą strzałą Amora was tak jakby przebić i dać wam tą iskierkę tej miłości, zasiać w was te ziarenko na coś nowego, na coś pięknego, na coś cudownego. Wielu z Was, karty mi pokazują, będą pracować nad poczuciem niskiej wartości. Wielu z Was będzie pracować nad zdrowym snem, nad wyzbyciem się wszelkich żali, smutku, rozgoryczenia. Wielu z Was będzie pracować nad tym, żeby już nie żyć przeszłością. Jesteście w energii bramy, w energii przejścia, bo szóstka mieczy o tym mówi, że tutaj coś będziecie przepracowywać w sobie i ruszać z miejsca, iść w nowe, zmiana schematu funkcjonowania, zmiana myśli, zmiana nastawienia, zmiana podejścia do życia. Znajdziecie motywację do działania. Ktoś może na waszej drodze życia stanąć, jakiś coach, nauczyciel, mentor, dobra książka, z polecenia kogoś, ale sami też możecie właśnie y, znaleźć ten apetyt w sobie do dokonywania tych zmian, do mobilizowania się. Ogromne wsparcie odgórne tutaj mi się pokazuje, tak? I przede wszystkim zadowolenie, zadowolenie z tej stabilności finansowej. Karty pokazują, tak? I takie jakieś spełnione marzenie mi się przy Was pokazuje. I te problemy finansowe, które gdzieś Wam towarzyszyły dość mocno, one się będą kończyć. I tutaj karty mówią, że będziesz spać spokojnie, będziesz się budzić wypoczęta, wypoczęty, pełny, pełna energii i entuzjazmu, bo życie będzie Ciebie wspierać. I karta właśnie jako rada dla Ciebie granice, ustalaj granice, oszczędzaj swój cenny czas i energię. I taki właśnie tutaj, moi drodzy, dla Was przekaz, jeżeli chodzi o jedyneczki. Cudowności życzę, pozdrawiam. Dwójeczki, czytanie na bramę lwa. Tutaj kładę kamyk, żebyście widzieli i patrzymy sobie. Bardzo ładnie się tu pokazuje, moi drodzy, bardzo ładnie, bardzo pięknie. E, tutaj i tutaj. Mam nadzieję, że widzicie, tak. Dobrze. Więc tak, już Wam opowiadam. Jeżeli chodzi o Was i o czas tej bramy lwa, otwarcie tego portalu, to karty pokazują, że no, niesie Wam duże zmiany. Podobnie jak u jedyneczek, bardzo duże zmiany na płaszczyźnie zawodowo-finansowej. I to się pokazuje już na samym początku. Zobaczcie, moi drodzy, jeżeli oczekujecie na jakąś ważną wiadomość odnośnie wysłania swojego C V, czy przeprowadziliście rozmowę o podwyżce, awansie, czy w ogóle jakąś rozmowę kwalifikacyjną i oczekujecie wiadomości zwrotnej, ona do Was przychodzi. Podpisujecie umowy, dokumenty i to daje Wam poczucie bezpieczeństwa i poczucie stabilności, zarówno finansowej, jak i tej emocjonalnej. Także tutaj się piękny czas, moi drodzy, u Was zapowiada, ale ogólnie też karty mówią, że będziecie bardzo mocno zakorzenieni w tu i teraz. Będziecie bardzo, tak kolokwialnie mówiąc, trzeźwo stąpać po ziemi. Będziecie Planować inaczej. Wy już jakieś plany macie w swojej głowie od dawna i mam wrażenie, że przez ten czas najbliższy właśnie będziecie wdrażać je w działanie, będziecie się realizować w życiu, będziecie inwestować w swoje plany i marzenia. I to jest piękne, to jest cudowne. Dla wielu z Was to jest też taka ważna informacja, że będziecie inwestować w swoją edukację, w poszerzanie wiedzy, w zdobywanie wiedzy. Macie duże wsparcie odgórne, macie wsparcie w rodzinie, wśród przyjaciół, znajomych, ale wśród opiekunów też, sił wyższych, wszechświat tutaj po prostu, no jeżeli tylko o to poprosisz, jeżeli tylko chcesz tej opieki, chcesz tej pomocy, chcesz tych podpowiedzi, chcesz tych wskazówek, to je będziesz otrzymywać. Karty mi pokazują, że troszeczkę tutaj jeszcze gdzieś mm, jesteś w tej energii, nazwałabym to troszeczkę mentalności ofiary, gdzieś ta przeszłość bardzo mocno depcze Ci po piętach, ta emocjonalna przeszłość, nazwałabym to w ten sposób, gdzieś jakaś tęsknota za kimś, jakieś rozgoryczenie, rozżalenie, że coś tam nie wyszło z kimś, że z kimś doszło do jakiegoś rozstania, że ktoś Ciebie nie zrozumiał, czy to rodzina, czy to związek damsko-męski, czy to relacja z kimkolwiek innym, ale karty pokazują, że gdzieś jeszcze momentami siedzisz w tej przeszłości, ale jeżeli zaczniesz to uporządkowywać, odcinać, wypłaczesz się dość mocno, obmyjesz tą twarz, spojrzysz w lustro i powiesz koniec, ja żyję już tu i teraz, a nie jakąś tam przeszłością. Ja idę naprzód, ja zdobywam siebie, ja zdobywam świat, ja wyznaczam sobie cele, ja się realizuję w życiu, to karty mówią tak, to jest ten czas. To jest ten czas, masz tu kartę czasu, to jest ten czas, gdzie możesz dużo zmienić. To jest ten czas, gdzie możesz wejść w romans. To jest ten czas, gdzie ktoś może wyznać Ci prawdziwe uczucia odnośnie Ciebie. To jest ten czas, gdzie jeżeli chcesz, możesz sobie flirtować, kokietować kogoś, być kokietowanym, kokietowaną. To jest ten czas, gdzie możesz z przyjaźni przerodzić relacje w coś poważniejszego. Jak najbardziej to jest przepiękny czas dla Ciebie. To jest też czas bardzo mocno spirytualny, bo masz trzy karty spirytualne. Masz kartę piątki zmian, masz kartę szóstki, czyli tutaj domostwo, rodzina, miłość, to ognisko rodzinne, przyjaźnie, relacje, kochanie, akceptowanie siebie, przepracowywanie przeszłości, ale masz też kartę dwójki spirytualnej, czyli tutaj bardzo mocne osadzenie w tu i teraz, podjęcie decyzji, nie stanie już na rozdrożu, wchodzenie w nowe i przede wszystkim praca z polem serca, z wybaczeniem, z, z tymi urazami, które gdzieś w sobie trzymałaś, trzymałeś, czy trzymasz dalej, to możesz właśnie w tym czasie sobie z tym wszystkim poradzić, wybaczyć, przebaczyć, puścić, tak? I ja tutaj też widzę, że karty mi też mówią, że taki czas zatrzymania, gdzie był w Twoim życiu, będzie dobiegał końca i czekają Ciebie naprawdę Ogromne sukcesy dzięki swojej pracy, zaangażowaniu, wytrwałości osiągniesz to, czego chcesz. To jest dobry czas do nauki, do poszerzenia wiedzy, do studiowania, do bycia wytrwałym, do uczenia się, tak, do pracowania, do bycia takim pracowitym i zarówno pod względem finansowym, zawodowym, edukacyjnym, jak i do takim, jak i również to jest dobry czas do tego, żeby być pracowitym pod względem dokonywania zmian w sobie, do, pod względem oczyszczania siebie z traumatycznych wydarzeń, z trudnych emocji, z trudnych myśli, tak? I tutaj przekaz jest dla Ciebie, że w tym czasie, jeżeli zastosujesz się do tych wszystkich rad, to będziesz wypełniona mądrością, radością, mocą, miłością i spokojem. I rada dla Ciebie jest karta oczekiwanie. Masz prawo mieć odmienne stanowisko. Czasami bierność jest najlepszym ze wszystkich działań. Tak, możesz się z czymś nie zgadzać, ale karty mówią, że ze spokojem, miłością, mądrością i radością będziesz do tego podchodzić i wszystko będzie się układać po Twojej myśli. Wszystkiego dobrego. I trójeczki, wasz kamyk. I patrzymy sobie, jaki tutaj przekaz dla Was jest na właśnie bramę lwa. Dobra. Właśnie. Hmm. Tak podobnie jest pokazane jak przy jedynce i przy dwójce. Coś jest na rzeczy w tych energiach. Dobrze, moi drodzy, więc i u jedynki, i u dwójki było tak samo. Zaczynaliśmy kartami mocno denarowymi. U Was również, moi drodzy, jakiś wyzysk, jakieś trudności finansowe, jakieś takie wykorzystywanie pod względem, nie wiem, pracodawcy i tak dalej. Kończy się, karty pokazują, kończy się, czemuś stawiacie granice, czemuś mówicie dosyć i tutaj dokonujecie zmian na płaszczyźnie zawodowo-finansowych albo poprzez szczerą, otwartą rozmowę powiecie swoje zdanie, wyrazicie się, że czujecie się wykorzystywani, niedowartościowani i tak dalej i ktoś Was zacznie doceniać, albo postanowicie zupełnie zrezygnować z tego miejsca, w którym czujecie niedosyt i wchodzicie w coś nowego, ale nie martwcie się, bo karty mi pokazują, że stabilność finansowa jest przy Was i to Wam nie grozi, więc tutaj karty pokazują, że jest bardzo ładnie. Karty mi mówią, że ten najbliższy czas właśnie, kiedy ten portal się otwiera, to mm, będzie Was coś kosztować dużo własnej energii. Będziecie nad czymś bardzo mocno pracować. Tutaj jakieś takie zmiany w Was będą zachodzić, ale zanim one zajdą, to te karty mają taki mocny wydźwięk i mówią, musisz na te zmiany zapracować. Musisz rzucić się na tą głęboką wodę i zaryzykować. I to ryzyko podjęte przez Ciebie będzie słuszne. Być może na ten moment wydawać Ci się to nierealne, niemożliwe, dużo lęków i obaw w głowie gdzieś tworzonych może być, ale z perspektywy czasu, jeżeli się rzucisz na tą głęboką wodę, a karty mówią, nie utoniesz, nie zatoniesz, a wręcz przeciwnie, odmienisz swoje życie na lepsze, to czekać Cię będzie obfitość. I to jest ten czas do dokonywania zmian. Zrobisz jak zechcesz, ale taki jest przekaz od kart. Karty mi pokazują, że trochę siedzisz za bardzo jeszcze w przeszłości i bardzo boisz się o przyszłość. Nie ma Ciebie w tu i teraz. I tutaj trzeba nad tym popracować, tutaj trzeba coś zmienić, tutaj trzeba dokonać pewnej transformacji w swoim życiu. Wysłać intencje do wszechświata, uwierzyć w to i czekać na te zmiany, ale też również zmieniać tą energię, wprowadzać ten ruch tych zmian, tak? Karty mi mówią, że ugrzęźliście energetycznie w czymś. Czujecie się tacy przebodźcowani, zmęczeni, wykorzystywani, sfrustrowani. Coś Wam nie udało się, jakieś plany, które mieliście być może na okres wakacyjny nie udały się, coś Wam nie wyszło. I karty mówią, że tutaj ta frustracja Was mocno trzyma, ale karty mi pokazują w momencie, kiedy odejdziesz od tego, co powoduje w Tobie zgorzknienie i wewnętrzne żale, kiedy przepracujesz te trudne emocje w sobie, kiedy nie będziesz kurczowo trzymać się tych trudnych wydarzeń, tej przeszłości, tych takich negatywnych myśli, kiedy staniesz przed lustrem z odwagą, spojrzysz w siebie i powiesz: ja chcę być osobą szczęśliwą, ja chcę godnie i dobrze żyć. Kiedy zaakceptujesz siebie w pełni, takim jakim jesteś, taką jaką jesteś, z wszystkimi wadami i zaletami, z wszystkimi bliznami, przebarwieniami na skórze, z krzywym zgryzem, czy w ogóle z czymkolwiek, co wpędza Ciebie w kompleksy. Jeżeli staniesz przed tym lustrem i zaakceptujesz siebie, pokochasz siebie, a to jest bardzo ważne, to jest mega ważne w życiu, to Twój los będzie się odmieniać. Tu jest też taka ważna informacja, że, a mianowicie, warto by było odejść od pewnej mm, myśli w swoim życiu. Myśli, która siedzi w Tobie od lat. I ja nie wiem, czego to dotyczy, moi drodzy, bo jest to czytanie ogólne. Ty będziesz wiedział, będziesz wiedziała. I jeżeli przestaniesz mm, myśleć o tym i przestaniesz być w tym żalu, że to Ci nie wyszło, że żałujesz, że jesteś teraz w tym miejscu, bo gdybyś podjął, podjęła decyzję wtedy, lata temu inną, to byłoby zupełnie inaczej. Nieprawda. Nie wiesz, jakby było. Na tamten moment wydawałoby Ci się, że tak by było, ale być może zupełnie w innym miejscu byś był, była. Gdy to przepracujesz i nie będziesz tak nad tym mocno rozkminiać i cierpieć, to karty mówią, że czeka Cię fajny czas. Cóż tu mogę jeszcze powiedzieć? Super czas do takich spotkań przyjacielskich, rodzinnych, do bycia w energii osoby szczęśliwej. Dobry czas też do zakończenia toksycznej relacji. Zwał jak zwał, czy to związek damsko-męski, czy to przyjaźń, czy to jakaś relacja w rodzinie. To jest bardzo dobry czas do tego, żeby postawić granice i powiedzieć dosyć. Nie będziesz już zatruwać mi więcej życia ani mojej przestrzeni. Odchodzę, rezygnuję z relacji z tobą, znajomości, przyjaźni, związku i tak dalej. Karty mówią, że jeżeli nawet jesteś osobą, która gdzieś boi się być singlem, to karty mówią, że ten czas, jeżeli uporządkujesz te swoje sprawy emocjonalno-uczuciowe, to w czasie bycia singlem możesz naprawdę poczuć się osobą bardzo szczęśliwą. To jest taki czas wzrostu w Twoim życiu, czas budowania poczucia własnej wartości, przestrzeni wokół siebie. Bardzo piękny czas, naprawdę. Ja widzę Ciebie jako osobę, która znajdzie pewność siebie w sobie, która stanie się niezależna, która bardzo mocno postawi na rozwój osobisty, na swój wizerunek zewnętrzny, zarówno kobiecość, jak i tą męskość. Dużo zmysłowości w Tobie i dużo takiego pozytywnego nastawienia do życia i tego Tobie z całego serca życzę. Jeżeli do tej pory czułaś, czułaś się, że jesteś w takich niemożliwościach rozwiązania jakiegoś tam problemu, że jesteś w energii straty, braku i, i właśnie jeżeli zaprzeczałaś swoim uczuciom, czułaś się osobą bezradną, czy być może byłaś osobą, nie wiem, niewierną, albo byłaś zdradzana, czy byłaś zdradzany, to karty mówią, że to jest ten czas do oczyszczenia tej przestrzeni. Bardzo pięknie się tu pokazuje, bo pamiętaj, że, że, że życie Ciebie kocha, że życie Ciebie wspiera i że życie jest dobre. I rada dla Ciebie to jest karta wybór. Rozważ ponownie swe zobowiązania. Masz prawo zmienić zdanie. Dokładnie. I z tym Ciebie zostawiam. Wszystkiego dobrego. Uściski ślę. Pozdrawiam. Pa, pa.